Kiedy Pan Bóg tworzył świat, był niezwykle z siebie rad. Wszystko bardzo dobrze szło. Morza, góry, tęczy tło. Tu rozsypał wstęgi rzek, tam wytyczył morza brzeg, w lasach zwierza, w rzekach ryby, aż sam Pan Bóg się zadziwił. Klasnął w ręce i na siestę udał się. A gdy już odpoczął sobie, w strachu chwycił się za głowę, przerażenie wpadło w oczy. Cóż mnie jeszcze tu zaskoczy? A Kaszuby gdzie? Zaraz wszystko naprawimy. W końcu w duchu siła wielka. Pan zagląda do kuferka, czy zostało jeszcze coś. Czuje wzbierającą złość, ale nie przystoi Bogu, aby potknąć się na progu, więc do końca musi trwać. A w kuferku końcóweczki rzek, pagórków, wzgórz i lasów, morskich fal i zawijasów, jezior i obłoków z chmur, piachów, piachów cały wór. Tym się chyba nie popiszę, myśli Pan Bóg, ale w ciszę się zanurza i wymyśla nowy plan. Niech tu żyją ludzie twardzi, którzy Bogu będą mili, trwali w wierze, silni, hardzi, aby zawsze przy mnie byli. I wysypał, co tam miał, i uczynił ręką znak, aby się złożyło tak malowniczo, kolorowo, pięknie, cudnie, bosko tak.